Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, Katarzyna Kubek dla fansportu kropka p l, a razem ze mną Ania Andrzejewska. Dzień dobry.
Cześć.
Aniu, no i co, jesteśmy na Fame czternaście, jak ci się podoba gala, na razie część gali, czy któryś z pojedynków cię zaskoczył?
E, nie, gala, e, cała otoczka super. Co do walk, e, myślę, że werdykty to są co, e, z- zgodne, że to tak określę.
Mhm.
E, jeszcze kilka walk zostało, ale na obecną chwilę są naprawdę bardzo ciekawe walki.
No, nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała o jedną walkę. Ej, o walkę Krychy i Wiewióra, jak ci się podobała?
E, super, bardzo emocjonująca walka. E, mistrz został dalej mistrzem e, e, z pasem, e, ale naprawdę walka fajna. Widziałem, zanim tutaj przyszłam, to tak, oglądam.
No to super, a czekasz jeszcze na jakąś walkę?
E, szczerze, to jeszcze walka jest dziewczyn, na pewno. To jest walka, którą e, będę chciała zobaczyć. A tak to, no to wszystkie są ciekawe, więc myślę, że jeśli tutaj już się jest, to warto po prostu e, oglądać.
Oglądać. Dobra, a ciebie jako sportowca i freaka zapytam jeszcze walkę, zaraz przejdę do tego pierwszego pojedynku, ale pogadamy jeszcze o walce Normana z y, Szeligą. Jak ty to typujesz? Czy uważasz, że jednak y, doświadczenie Normana, czy siła i, wiesz, ciosy Szeligi?
Szczerze, mm, tak e, w walce wiadomo, wszystko się liczy i dynamika, i, e, i siła.
Szczerze. <laughs>
Ciężko mi określić.
Mhm.
Tak jakby bardziej typowałabym na, e, na Szeligę z tego względu, że chociażby siła.
Mhm.
Czasami ta siła jednak w jakiś sposób ma e, dosyć sporą e, przewagę, a tutaj u mężczyzn myślę, że tym bardziej. Mm, No i jeszcze tym bardziej walczą w klatce rzymskiej, więc y, tutaj naprawdę może być ciekawie.
A ty też się chciałaś bić w klatce rzymskiej, prawda?
Tak, <laughs> prawda, prawda, chciałam. E, ja jestem otwarta ogólnie na propozycje. E, nie boję się niczego. Myślę, że każde gdzieś tam dla mnie wyzwanie to jest coś, gdzie sama mogę się przekonać, na ile mnie jeszcze jako e, sportowca stać.
No ciebie stać na wiele, minus szesnaście kilo zbite w twoim okresie, ale teraz Laluna i o tej już chcę pogadać w walce. Laluna zbiła też szesnaście kilo, czy jesteś pod wrażeniem, bo jednak ona też miała mały okres czasu i nie miała chyba, w sensie wiesz, ona ma też dużo wsadzone, więc nie masz tak bardzo z czego zbijać. Jak tak uważasz? Jesteś pod wrażeniem tej wagi, jaką zrobiła?
E, tak, ogólnie pełen szacunek za to, że udało jej się przede wszystkim zrobić wagę.
Mhm.
Wiem, co to znaczy zbijanie wagi, więc y, wiem, co przechodziła. E, wiem, ile musiała się przede wszystkim namęczyć. Mm, To gdzieś tam, no wiadomo, że mm, gdyby nie te implanty, zdecydowanie byłoby jej prościej, e, ale naprawdę zbijałyśmy tyle samo.
Mhm.
Ona z tego, co widziałam, zbiła szesnaście i pół kilograma, ja zbiłam szesnaście.
Tak. <laughs>
W efekcie tego końcowym, pamiętam, zbiłam piętnaście, bo już waga wtedy została zatrzymana.
Mhm.
Ale nie jest to łatwe, myślę, że dla żadnego zawodnika, przede wszystkim dla nas, dla kobiet, gdzie wiadomo, hormony czasami buzują i e, czy są te nasze dni, więc wtedy naprawdę nie jest, nie jest łatwo i jest nam zdecydowanie ciężej.
No a czy cieszy cię werdykt, jaki padł w walce, czyli zwycięstwo Wiktorii?
E, ogólnie e, tak, tak. E, tak, cieszę. Gratulacje w ogóle dla Wiktorii za to, że e, tak na dobrą sprawę, ile miała? Kilka treningów.
Dwa tygodnie.
Tak, no dwa tygodnie do walki, więc to jest zaledwie kilka treningów, nie jest to za wiele czasu. Pokazała naprawdę klasę. Mm, walka była naprawdę ciekawa. E, a dlaczego cieszy mnie werdykt? Mm, bardziej...
No chyba każdy wie. <laughs>
Znaczy to jest tak, mm, zaznaczę, e, nie mam osobiście, tak osobiście jako do Laluny, do kobiety, nic e, do jej osoby, czyli darzę ją naprawdę pełnym szacunkiem.
Mhm.
Jedyne co chodziło mi bardziej o kwestię e, sportu, to jeżeli ktoś się uważa za sportowca i mówi to na głos, a to myślę, że powinien dotrzymać tego słowa.
Mhm.
E, I też liczmy się na tym, że z tym, e, że jesteśmy w Fame M M A, więc e, myślę, że czasami każdy musi się odezwać, a ja również e, e, gdzieś tam każdy miał ze strony z nas tej takiej cichej e, myszki, tylko ćwiczącej, walczącej i tylko tyle.
No tak.
E, po prostu wiem, po co to wszystko zrobiłam, wiem dlaczego, ale do niej jako osobiście do kobiety nic w zupełności nie mam.
Mhm. No ale niestety się nie udało, nie zawalczyłaś. e, I też Luna powiedziała, że tobie już walki nie da nigdy.
Znaczy to tak, nie da mi nigdy, spoko, mi to tam bez problemu, tylko e, zanim powie e, jeszcze jakieś słowa, a w internecie zostaje wszystko, że jest sportowcem, że nawet jak to ostatnio na konferencji była, niestety nie dałam rady przyjechać, bo e, stan zdrowia troszkę się przeziębiłam, więc e, nie był okej.
Mhm.
Myślę, że tak to by mnie tutaj nie było, jakbym pojechała na konferencję.
Mhm.
E, to chwila, co chciałem powiedzieć? A, poczekaj.
No. Czekam, czekam. No czy ogólnie o tej walce?
A, do tego, że się, e, jak to określiła, e, jest ulicznikiem, napierdalała na ulicy, więc myślę, że mm, tym bardziej e, ulica bardziej uczy charakteru.
Mhm. Mhm.
Również też to e, pamiętam, jak zaznaczała na, e, na konferencjach czy tam na wywiadach, Mm, więc y, powinno się być bardziej odważniejszym, wyjść i bić z lepszym, a chociażby to pokazuje, czy jesteś naprawdę schara- e, sportowcem, czy masz ten charakter i idziesz i sam chcesz zobaczyć, na ile i czego jesteś wart.
Ale zaskoczyło cię to, że ona ci właśnie jest ulicznikiem, a jednak te walki były takie, w sensie wiesz, ta walka nie była jakoś taka bardzo agresywna, taka bardzo ulicz... Uliczna.
E, wiadomo, e, wychodząc pierwszy raz do oktagonu, myślę, że to są spore emocje, sama wiem, jak to było, mm, które towarzyszą nam.
Pan Jacek uśmiech. Mhm.
To łapie przede wszystkim tak mocny stres, że czasami e, myślę, że z kwestią walk, z kwestią gdzieś tam doświadczenia, to w jakiś sposób gdzieś tam nam przemija, mm, ale Czy pokazania tutaj bycie ulicznikiem, czy czegokolwiek?
Mhm. No nie pokazała tego, no musimy przyznać.
No nie, nie, nie.
Dobra, Aniu, kiedy zobacz...
Wiktoria pokazała zdecydowanie więcej, mimo to, że właśnie miała zaledwie naprawdę kilka dni na przygotowanie tylko.
No Wika mówiła, że ćwiczyła tylko, wiesz, wyprowadzanie prostych ciosów i ewentualnie jakąś tam obronę, a no też jako, y, wiesz, piłkarka ręczna ma tą siłę, więc jednak taka praca w klinczu nie zaskoczyła jej.
Tak, ale też była różnica między nimi i Wiktoria jest zdecydowanie lżejsza.
No tak, w sensie one chyba ważyły, nie ważyły tyle samo?
Nie, Wiktoria z tego co widziałam na Instagramie ważyła sześćdziesiąt dwa czy trzy kilo.
Aha, no to, no może, no zresztą, no nie wygląda tak jak Luna, to mało.
Znaczy no, tak jakby nie oceniam, niech każdy wygląda jak, e, jak chce, ale jednak e, tutaj raz była różnica wagi i dla Wiktorii pełen szacunek za to, że podjęła się walki, bo Laluna chciała ze mną, e, i za to, że wygrała, wielkie gratulacje.
A tak o ocenianiu, ciebie też ludzie oceniają, czy ciebie bolą te hejty jednak?
Powiem tak, kiedyś bardzo zwracałam na to uwagę. E, każda osoba, która mnie ocenia, myślę, że powinna przede wszystkim postawić się na moim miejscu, e, spróbować poczuć to, co czuję ja, przygotowując się czy do walki, czy do jakichkolwiek zawodów. E, jest to naprawdę dużo włożonej pracy, ogrom poświęconego czasu, e, ogrom wyrzeczeń i hejtować będą, myślę, że zawsze. E, takie osoby, które siedzą na fotelach e, przed telewizorem i oceniają, jest ich mnóstwo, ale żeby wziąć się do roboty i cokolwiek pokazać e, samemu, to takich osób jest naprawdę mało.
No i też właśnie ten hejt na twój głos i tak dalej.
E, tak. E, wiadomo, jestem zawodniczką e, sportów sylwetkowych. Zdobyłam przede wszystkim kartę, czyli coś e, naj, <laughs> naj, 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 najwyższego, najlepszego dla mnie osobiście, e, będąc w tym sporcie, a nie byłam długo, bo startowałam rok czasu, więc e, to ja wykonałam tą ciężką pracę, to ja ją zdobyłam jako nie ma, nieliczna z zawodniczek e, i to jest dla mnie ważniejsze, że spełniam się jako sportowiec, a to, co powiedzą inni.
Coś, no, no właśnie. Aniu, a ostatnie dwa pytania właśnie o tych sportach sylwetkowych. Planujesz kiedyś wrócić, czy na razie zostajesz w M M A?
E, Jestem również trenerem personalnym, również przygotowuję zawodniczki do startu. Jest to coś, czym żyję, coś, e, kiedy przygotowuję chociażby zawodniczki, jestem tam razem z nimi. To jest coś, czym żyję. Coś, co naprawdę uwielbiam być w tym miejscu. Zawsze wtedy wracają wspomnienia, zawsze wtedy, e, zawsze sobie myślę, a, chciałabym wrócić. Ale jednak e, chcę na razie zostać tutaj w M M A, wiem, że jeszcze dużo czeka mnie nauki. E, chcę się sprawdzić, ile jeszcze przede mną i ile jeszcze mogę zrobić, a do sportów sylwetkowych myślę, że wrócę. Ale czy już do tej większej, e, kategorii, takiej bardziej umięśnionej dziewczyny, czuję się dobrze w tej wersji siebie. E, i mogę...
No super też wyglądasz, nie?
A, dziękuję. E, myślę, że bardziej mogłabym nawet zmienić na kategorię niższą, ale to jeszcze dużo czasu i zanim tam wrócę, to e, dbając o siebie, dbając o zdrowie, dbając o zdrowy styl życia, e, trenując, mm, czasami wiadomo wiek, ale możemy zawsze wrócić Tylko wiadomo, te wszystkie aspekty są bardzo ważne.
No właśnie kwestie zdrowotne. Wiele osób mówi, że w kulturystyce jednak to zdrowie ciężko podubada przez to, że wy musicie tak szybko redukować tą masę, w sensie wiesz, zbijać wodę i tak dalej. Czy ty odczuwasz jakieś problemy zdrowotne przez to, przez tą swoją karierę sylwetkową?
Nie, w zupełności.
Nie?
Tak jakby byłam zawsze w pełni, że to tak określę, zdrową e, zawodniczką, nie miałam żadnych problemów. E, bardziej odczułam odbicie po tym, jak robiłam tutaj wagę, a też jeżeli chodzi o sporty sylwetkowe, to nie ukrywając i się nie chwaląc, e, mam w jakiś sposób e, tą genetykę, tę predyspozycję do tego, że bardzo szybko buduję masę mięśniową, więc ja idąc na siłownię, to wiem, że muszę albo już e, zrobić tak trening lekko, delikatnie.
Mhm. Delikatnie?
Teraz e, wiadomo, po tych operacjach na, e, ze względu na kolano, to muszę wrócić i przede wszystkim dużo pracować e, nad wzmacnianiem i odbudową tych e, mięśni na nodze, ale to nie jest tak, że coś nam moment przychodzi i coś moment tracimy. Czasami łatwo jest zbudo- e, ciężej jest zbudować, mm, ale też nie, nie problem jest coś stracić, nie?
Jasne. A jeszcze właśnie o, o sportach walki. Kiedy cię widzimy i czy już z kolanem jest wszystko w porządku, czy możesz już trenować?
Tak, e, już do tej walki wiadomo, że miałam też mało czasu e, z Kamiszką, e, co była mm, do przygotowań, z tego względu dosyć sporo przygotowania.
Mhm.
Cieszyłam się z wygranej bardzo. E, Mam nadzieję, że do oktagonu wejdę jak najszybciej. <laughs>
Ale są jakieś propozycje?
E, s- Muszę porozmawiać do końca z menedżerem, to tam jest e, tak, kwestia tam e, z jego strony e, ustaleń.
Czy możesz powiedzieć?
Mm, Ja bym chciała jak najszybciej wrócić, <laughs> bo już mi tego brakuje, a przede wszystkim wiadomo, każda walka to jest e, możliwość sprawdzenia się, e, czego dalej się jeszcze nauczyliśmy, jak daleko zaszliśmy.
A widzisz swoją przyszłą rywalkę jakąś? Już masz kogoś na oku? Zawsze wiesz, łatwiej byłoby, nie? Kogoś sparować właśnie już.
E, tak, ogólnie jestem bardzo otwarta na propozycje, e, nawet na różne zasady. Czy mogłabym nawet zawalczyć?
W boksie birmańskim, tak jak teraz z Zusje.
<laughs> E, o, tak, tak, widziałam. Też coś ciekawego, też coś zupełnie e, innego. Mm, Nawet w klatce, wiadomo, jesteśmy kobietami, więc troszkę szkoda e, buzi, ale również można zmienić te rękawice też, za to walka by była e, też myślę, że ciekawa. No i ogólnie dla mnie chciałabym z tego względu, że wtedy zbijałam dosyć sporo tej wagi, mm, mogłam stoczyć rewanż e, z Karoliną, Way of Blonde. Myślę, że teraz każda z nas byłaby w tej samej wadze, co by było zupełnie e, tak łatwiejsze zdecydowanie.
Łatwiejsze, nie?
No i myślę, że ta walka również by była naprawdę ciekawa.
Dobra, słuchaj, no to co, nie zatrzymuję cię, życzyć tego, żeby było wszystko w porządku. No i co, kolejnych sukcesów, czy to na sporcie sylwetkowym, czy tutaj na M M A.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Dzięki śliczne.